Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Citiesów. Lekkie zmiany są, jak widzicie, bo jeszcze nie mam wykupionego tutaj, nie mam tutaj zrobione. Zmieniłem troszeczkę, że tak powiem, opakowanie tego miasta. Wjazd zrobiłem, nie wiem, coś takiego. Jakoś funkcjonuje. Nie ma jeszcze korków, ale może też przez to, że jest jeszcze 8000 ludzi. Park zrobiłem taki, troszeczkę mniejszy. Nie kombinowałem i ogarnąłem sytuację z, że tak powiem, z dochodem. I w dodatku wgrał mi się w końcu mod, który mi pozwala na więcej, że tak powiem, dróg i tym podobne. I powiem wam, że ja bardzo fajnie sobie zarabiam na... Gdzie to było? O, właśnie o to mi chodzi. Na parkingach, to są parkingi. Więc mnie to cieszy. Ale to chyba nie, że łącznie, tylko w tych trzech kategoriach to pokazuje. Dobra. Budynki. Tanie mieszkania widzę są. Dobra. Zrobimy tak. Średnia droga. Niech będzie gdzieś dotąd. Dobra. Jakiś park. Park dla psów. Niech nawet będzie jakiś taki większy lekko. I tak, firmy. Tu. Dalej nie spada to jeszcze tutaj. I tutaj te większe wieżowce. Albo... O! Tutaj może te damy. Dobra. I zbudujemy autobusy. Od razu chciałbym to zrobić. Zajezdnię autobusów. Więc to sobie zrobimy. Tylko zastanawiam się gdzie, ale chyba... Dobra, jakbyśmy tą drogę zwiększyli do tego, do średniej drogi. Musimy ten park przesunąć. Dam go tutaj. Ulica. Mam to, żeby zamienić? Mam. Proszę. Tak się chyba zmieści dzięki temu. Nie, dalej koliduje ze sobą. No dobra, niech będzie.
Mały dworzec autobus, ulepszenie, obejmuje przystanek taksówek, dodatkowe perony. I zaistniał taksówek jeszcze. Ale najpierw stworzymy sobie pierwszą linię autobusową. Dobra. Zrobimy jeszcze takie coś, że będzie po dwóch stronach. Tam, gdzie są przystanki. Proszę bardzo. Ten przystanek w ogóle usunę. Dobra. O. Tu jeszcze. I tu jeszcze. I tak, pierwsza linia będzie, powiedzmy, że... No liczmy, że stąd. Pojedzie tutaj. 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 I już wróci. Ten pojedzie tutaj.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Tutaj. Tutaj.
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve.
Tu. Tu.
This has been a local public service announcement.
Wróci do tego.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
I tu kończymy.
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve.
A ten będzie jeździł tutaj, tutaj,
This has been a local public service announcement.
tu.
You're listening to Second Moon, the station of the cultural sophisticate who doesn't fear extending their ears to the more challenging sphere of the classical genre.
I się wróci. Tu,
Let us move now from the musical page to the literary.
tu, tu, tu,
Here we have some perfectly angry Correspondence from a listener.
tu,
My dear Professor Hornbuckle, <laughs> whereas I make no apology for my erudite, modesty demands that I prevaricate against the title. I am but a humble servitor of the form, and all my expertise derives merely from a life devoted to the
Dobra. Mamy 5 linii na razie. Tyle chyba starczy. Tak musimy rozbudować nasze miasteczko.
Though I do thank you for the honor. But I digest to continue. Professor Hornbuckle, as a traveler from my homeland, I long to hear a tune that speaks to the anguish of my road-weary soul. There now, my good fellow, chin up, as it were, and Wally and 7.
Tu mogę nawet jakieś firmy postawić.
Leave that to those poet chaps, eh? Here's a tune just for you, and I do hope it provides your aching spirit some modest desolation.
We're live, and we're getting reports about a traffic accident somewhere in the city.
Jeszcze jakąś zwykłą drogę tutaj dam.
Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal.
Coś takiego.
But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
Niech tu będą normalnie domki.
If you're in it, you already know about it.
Tutaj niech też będą domki.
No use reminding you.
Przynajmniej zapotrzebowanie mi chwilowo zniknie.
Meanwhile, expect delays and drive safe.
I na fabryki jeszcze.
We've recently been having what some are calling the worst kind of luck there is. That's right. Today we are talking about the increased likelihood that you'll die.
That's not exactly what an increased death rate measures.
Either way, if everybody is dying, that gives me the creeps.
That's a wild overstatement. Are you trying to make people panic?
Did you say panic? She said panic. The death rate is skyrocketing. We've got to get out of here.
You go, I'll stay and clear up the mess. We'll be back after this.
This is an emergency broadcast to all citizens. The Fire and Rescue Service reports that fires are currently spreading in the nearby forest. The billowing clouds of smoke pose a serious health risk to anyone nearby. At this time, all citizens in the affected area are instructed to immediately move to a safe distance until the situation is under control.
Dobra, ja sobie kupię ten fragment i sobie go zrobię. Tą taką dzielnicę bardziej dla biedoty. Nie wiem czemu. Ja już jak automatycznie jak widzę te moje domki, mówię dla biedoty. O niskiej gęstości zaludnienia, o. No dam, po prostu dam.
Dobra. Biuro. Cyk. Cyk. Jeszcze chcę. Cyk. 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 Do zera poszło. Sklepik. Świetnie. Dobra. No i gitara. Zaczyna mi się to już podobać dosyć. No wygląda cacy na razie, nie? Tu macie ten, tu ala centrum z parkiem. Tu jeszcze te domy zaraz podmienimy. Ale widzę, że firmy mi się chcą fajnie rozwijać. Podoba mi się to. Dobra, rozwalimy to. Niech tu się budują O, tu sklepiki, proszę bardzo. 3 sklepy się otworzą. No i to mi się podoba. Jak z tym spin... O Jezus, pół bańki na plus. Oj, oj. Zajebiście. Tu możemy ropę. Ale wiecie co, najpierw pójdę tutaj. Dobra. Skoro i tak tutaj mamy surowce. Dobra.
I cyk. Dobra. Wracamy do naszego zadania. Tylko jak to wygląda z produkcją? Wszystko mamy na plus tych takich rolniczek, najmniej oczywiście kurczaków. To może od tego bym zaczął. Dobra. Tu jeszcze bym na przykład kurczaki zrobił. Tu na przykład jakieś marchewy.
Dobra. Tu jeszcze jedna ta tekstylia. Albo dwa nawet.
This is an emergency broadcast to all citizens.
Jeszcze.
The Fire and Rescue Service reports that fires are currently spreading in the nearby forest. The billowing clouds of smoke pose a serious health risk to anyone nearby. At this time, all citizens in the affected area are instructed to immediately move to a safe distance until the situation is under control.
Jak wygląda produkcja teraz? Kurczaki dalej są niby na minusie. Znaczy no, najmniej po prostu. Więc tak, jeszcze jedne marcheweczki. Kurczaków zrobimy aż dwie farmy. Tutaj jeszcze jedna te tekstylia. I tu zrobimy zboże. Wow, wodę! Za bardzo się chyba skupiłem. Dobra, jak stoimy z prądem? Do dupy. To jakby... Byle zarabiam dużo. Jakby zrobić coś takiego, że tak, elektrownia gazowa. O. Nie stać mnie na nią. Dobra.
Mamy 7. poziom miasta. Dobra, i teraz tak. Sklepy. Tu, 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 tu. To, to. No już dupa. Tyle wystarczyło. To cyk. Szkoła. Postawimy. Jeszcze jedną malutką klinikę postawię. I powoli, żeby było trzeba zbudować coś. Chyba że tu już... Nie. Chyba że tutaj. Dobra. Kupię ten knefel. Rezydencja Gwiazdy Teatru, proszę bardzo.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement.
You're listening to Second Moon, the station for the cultural sophisticate who doesn't fear extending their ears to the more challenging sphere of the classical music. Let us move now from the musical page to the literary. Here we have some perfectly anguishing correspondence from a listener. My dear Professor Hornbuckle, <laughs> whereas I make no apology for my erudite, modesty demands that I prevaricate against the title. I am but a humble devotee of the form, and all my expertise derives merely from a life devoted to the gentle arts.
Dobra.
Though I do thank you for the honor. But I digest to continue. Professor Hornbuckle, as a traveler from my homeland, I long to hear a tune that speaks to the anguish of my road-weary soul. There now, my good fellow, chin up, as it were. No need to wallow in sediment. Leave that to those poet chaps, eh? Here's a tune just for you, and I do hope it provides your aching spirit some modest desolation.
This just in from traffic. If you're thinking about hitting the streets, you can expect delays on the major roads, especially during rush hour.
Good to know, Jim. Seems like everyone is in a hurry to get somewhere fast.
Dobra.
It's worth slowing down.
Jakoś to powolutku zaczyna wyglądać.
And if you can, plan your trip outside.
Rezydencja Gwiazdy Teatru. Damy sobie tutaj.
Oh, I don't know. I'd rather wait an hour in traffic than to have to start thinking about everything all the time. Besides, if I did that, I'd never get anywhere.
Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boats.
There's no sinking this boat, Glenda.
Dobra. Coś takiego. Tutaj. Jeszcze damy jedną uliczkę tutaj. Tak. Tak. I tu jeden tak przez środek jeszcze. Niech będzie. I tu będą domy o niskiej gęstości zaludnienia. Już musiałem zapauzować, nie będę chciał przypadkiem powiedzieć dla biedoty. <laughs> Jeszcze taki fajny okrągły park. Też dam jakiś okrągły. Niech będzie. Jak zarobki? 800 tysięcy na plus. No kurde, to się wiedzie. To tak, możemy w końcu internet <laughs> wprowadzić do miasta. Śmiesznie to brzmi dosyć, no ale takie są realia. Aha, bo pieniędzy teraz nie mam. Dobra. No to będziemy stopniowo wprowadzać dostęp do internetu w naszym mieście. Więc tak, tutaj ogólnie, bo tu chyba surowców, o kur... Są surowce.
We interrupt this program to bring you a special news bulletin.
No ale tam bym chciał jakieś takie miasto bardziej.
Increasing areas of forest are being engulfed by flames. The thick smoke rising from the fire makes the air dangerous to breathe.
Tu zaraz otworzymy. Albo tutaj ropę i tak dalej.
Citizens are advised to vacate any premises near the fires and remain at a safe distance until emergency services manage to get the fires under control.
Tylko zanim ja to wykupię, trochę minie. Tu mamy ten. To tu jeszcze będziemy robić takie wiejskie tereny tutaj. Plus leśnictwo i rolnictwo. Tu by się przydało przedostać i zaczniemy tutaj robić przemysł. No i jest trochę roboty. A tylko jeszcze bym chciał objazdówkę tutaj zrobić. I tu koniczynkę. Prawdopodobnie. Dobra, przenosimy się w ogóle na drugą stronę torów, już widzę. Tu jest dwupasmówka.
Mam jakieś pożyczki w ogóle? 100 koła jeszcze. Zarabiamy takie pieniądze, że... Dobra, weźmiemy sobie pożyczkę aż tak 300 tysięcy. Bo potrzebuję postawić gdzieś tutaj remizę strażacką, to jest raz. Policję również, ale ten malutki posterunek. Również małą aptekę. I dokończymy sobie budowę tego internetu. <laughs> Budowę internetu, ta. Właśnie stawiam pierwsze serwery. Wprowadzanie. Wprowadzanie? Też tak się nie brzmi. Po prostu, żeby mieli internet. To też zwiększy zadowolenie. Bo niestabilnie służby zdrowia. Coś tam, dobra. A to już chyba w kolejnym odcinku tutaj rozbudujemy, że tak to powiem. Dalsze też żyzne gleby, tu jakieś wiąska, babara, pa, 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 pa. I będziemy chcieli się dostać tam do tych złóż rud. Jeszcze, tak nie wiem, czy to będzie wchodzić już lekko. Ale ropę też będzie trzeba za niedługo rozwinąć. 600 tysięcy potrzebujemy. Zarabiam już bańkę. Dobra. Ale to już zrobimy w kolejnym odcinku, więc do zobaczenia. Cześć!